Siema, siema, z tej strony blackluk, a to kolejny odcineczek na moim kanale na YouTubie. Witam, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kochani, e, oczywiście na początku przypominam, że no bardzo miło, jak e, widzimy łapeczki tutaj e, na, z kciukiem podniesionym do góry pod każdym odcinkiem i jak nie macie subskrybencji, to zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. I oczywiście przypominam e, wszystkim, którzy nie wiedzą, e, że live'y, e, streamki e, robimy na Twitchu, e, wszystkie namiary tutaj na, na moje społeczności macie na dole, więc zapraszam was, wbijajcie na Twitcha, bo jeżeli chcecie oglądać e, streamki z Clash of Clans, no to właśnie tam możecie, możecie to e, oglądać. A co dzisiaj? Dzisiaj, słuchajcie, taki <laughs> ciekawy pomysł mi przyszedł do głowy, e, w sumie stworzył się on sam z siebie e, i chcę wam pokazać, jak zdobywać darmowe gemy e, na Clash of Clans, skąd te gemy brać. E, zacząłem ostatnio grać trochę więcej na swoich e, Smurf kontach, no i na jednym z kont T H dziewięć. Słuchajcie, pięknie mi wszystko zarosło tymi obiektami, tymi drzewkami, tymi roślinkami, które, które nam się tworzą na wioskach, na wiosce tej domowej, wiosce tej budowniczych, nocnej wiosce, więc dzisiaj wam chciałem pokazać, skąd te gemy się biorą, jak często, jaka częstotliwość jest tych gemów, jaki jest klucz do tego, że ile tych gemów możemy zdobywać. Mam nadzieję, że takie coś was zainteresuje. Pewnie ci bardziej doświadczeni gracze doskonale to wiedzą, ale może komuś, kto gdzieś tam tą swoją przygodę jeszcze, jeszcze nie ma aż tak zaawansowaną, jeśli chodzi o grę Clash of Clans, będzie to dla niego przydatne, więc zapraszam was do oglądania. No i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie i ile tych darmowych gemów faktycznie możemy dostać na naszych wioskach od Supercella. Więc kochani, tak to wygląda na ten moment, tak to wygląda na ten moment, więc widzimy, ile tych wszystkich tutaj obiektów, roślinek jest. Oczywiście obiekty są <clears throat> różnorodne, tu za chwilkę wam się będzie pokazywać, jak one wyglądają. Są oczywiście te standardowe, teraz w zimie one są wszystkie przepruszone śniegiem, a znowu w wiosennym, letnim okresie one są, one są bez tego śniegu. Mamy krzaki, grzyby, jakieś tam drzewka, mamy te pnie tutaj, mamy jakieś takie pnie powalone już. E, Słuchajcie, są oczywiście na początku, jak rozpoczynamy grę, mamy również kamienie. E, Mamy również kamienie, ale te kamienie później już się nam nie odradzają, czyli kamienie nie pojawiają się na nowo. Każda z tych innych, e, innych, każdy z tych innych obiektów, które widzimy, one po wyburzeniu, e, po wyburzeniu e, będą nam się odradzać. Kamienie nam się nie odradzają i kamienie są za złoto, a te wszystkie obiekty tutaj e, poza jakimiś eventowymi e, obiektami są za eliksir do usunięcia. Oczywiście są przeszkody jakieś, e, są te obiekty również e, jakieś e, halloweenowe, które, e, które się pojawiają, a również też je tutaj wam pokazuję.
Są choineczki, które też na święta nam się pojawiają od tam chyba dwa tysiące dwunastego roku. One są, czyli od początku gry. Nie wiem, czy jest ktoś, kto ma wszystkie. Jeżeli tak, to gratuluję serdecznie i bardzo zazdroszczę. No i oczywiście mamy też obiekty na naszej wiosce budowniczego. Tutaj te obiekty są bardzo podobne jak na bazie głównej. No i teraz czym to się wszystko je, słuchajcie, o co tu w tym wszystkim chodzi? Więc jeśli chodzi o, o, te, o te wszystkie obiekty, możemy za nie zdobywać od zera do sześciu klejnotów, czyli gemów. Możemy, możemy tutaj za każdy z tych uzyskać i średnio, średnio wychodzi, że za każdą z przeszkód, którą usuniemy, wychodzi nam około dwóch, znaczy wychodzi nam, wychodzą nam dwa gemy, więc tak to średnio wychodzi. I teraz te wszystkie obiekty pracują, rozpoczynają się i pracują w takich trzech cyklach. Pierwszy cykl to jest ta nasza baza domowa, którą tutaj widzimy i każdy obiekt, który, który się, który usuwamy, on wkracza w taki cykl. Ten cykl za chwilkę wam pokażę, zobaczcie go na ekranie, jak on wygląda. Te wszystkie cykle są dokładnie tak same, w takiej samej kolejności, ale są trzy niezależne. Drugi cykl to jest cykl, który mamy na obiekty, które pierwszy raz wchodzimy na bazę budowniczych. I trzeci cykl to jest na obiekty, które odradzają się na, na, na bazie budowniczych. Jest to może mm, taka tylko ciekawostka, bo nikt tego, sądzę, nie będzie liczył, no ale ten cykl tutaj wam pokazuję, żebyście zobaczyli, jak on wygląda. No i na podstawie tego też możemy sobie dojść, kiedy jaką ilość klejnotów, kiedy jaka ilość klejnotów nam wypadnie z danej usuwanej przeszkody. Więc tak jak mówię, średnio wychodzi nam to, że to są, że to są dwa, dwa gemy, dwa gemy, słuchajcie. I teraz tak, na wiosce te wszystkie, wszystkie obiekty odradzają się mniej więcej co osiem godzin. Co osiem godzin nam powstaje, po zburzeniu powstaje nam nowy obiekt. Aha, i w tą średnią oczywiście nie wlicza nam się, nie wlicza nam się, słuchajcie, ten game box, game box, który, który, który tutaj mamy. On się nam nie wlicza. I teraz maksymalnie, maksymalnie na wiosce możemy mieć czterdzieści pięć przeszkód. Nie wliczają się to w to wszystko te e, przeszkody eventowe, tak? Wydaje mi się, że ja mam maksymalnie, bo już dość długo to, dość długo to przetrzymałem i liczyłem mniej więcej, ile tego mam i już nie było żadnego przyrostu. Co istotne, oczywiście przeszkody, żeby się mogły tworzyć, no to musimy mieć przynajmniej jedną, jedną kratkę odstępu między, między naszymi budynkami, więc w takim miejscu, w takim miejscu taka przeszkoda się dopiero może stworzyć, jeżeli ma tego miejsca wokół siebie jedną kratkę.
To też istotne, jakbyśmy gdzieś coś planowali. Niektórzy mają jakieś tam swoje fikuśne ustawienia, gdzieś tam choinki pomieszczone w środku e, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, no to słuchajcie, lecimy szybciutko, lecimy, słuchajcie, z kasowaniem tego wszystkiego. Troszeczkę to potrwa, więc ja teraz przyspieszam, żebyśmy zobaczyli. Rozpoczęliśmy od dziewięćdziesięciu ośmiu gemów. dziewięćdziesiąt osiem gemów mamy w tym momencie i zobaczymy, ile nam przyniesie usunięcie, usunięcie tego wszystkiego. No dobra, chyba wszystko, słuchajcie. E, została nam oczywiście choineczka tegoroczna tutaj i e, zostało nam tutaj e, ten, e, ta, ten obiekt na ósme urodziny, e, które, e, który był dawany. No i słuchajcie, szybko licząc wychodzi, że zdobyliśmy tutaj sto czterdzieści pięć gemów. Oczywiście ja tutaj nie, nie miałem, bo chyba zebrałem jeszcze oczywiście kopalnia, która nam też wy, wy, wydaje te gemy, tak? Wytwarza nam te gemy, oczywiście na najwyższym poziomie jest tych gemów troszkę więcej niż na tym, który ja tutaj mam. E, no ale sto czterdzieści pięć gemów, słuchajcie, tyle się udało zebrać e, z maksymalnej ilości właśnie tych obiektów, które mogą nam się stworzyć na naszej bazie, e, na naszej bazie domowej, no i tam kilka obiektów na tej bazie budowniczego, którą na tej nocnej wiosce, którą mogliśmy też zobaczyć. Słuchajcie, no tyle, nie wiem, czy to kogoś zaciekawi, czy nie, ale stwierdziłem, że zrobię, e, zrobię taki odcinek, bo sam byłem ciekawy, e, słuchajcie, ile tych gemów będzie, więc no sto czterdzieści pięć gemów, No to jest, to jest niezły, niezły wynik. No i pamiętajmy, te co osiem godzin nam te obiekty się będą odbudowywać. No i znowu mamy szansę na kolejną, kolejną porcję, porcję gemów. Więc tak można zdobyć darmowe gemy, ale być może to właśnie tych graczy, którzy, którzy są na niższych levelach, i to zainteresuje, bo może nie mieli takiej pełnej wiedzy, jak to właśnie wygląda. Dziękuję wam serdecznie, króciutki odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, to łapeczki w górę, no i subskrybencje, komentarze. Może coś tam wiecie dodatkowo więcej, piszcie w komentarzach, a to będziemy, będziemy coś robić kolejnego. Trzymajcie się, cześć.